Czy litera w nazwie karabinu może sprawić, że ten będzie siał postrach wśród wrogów? Czy Rosjanom trudno było rozstać się z rewolwerem? To wszystko w dzisiejszym odcinku. Wiecie, czym do nas strzelali w trzydziestym dziewiątym? O tym można by zrobić setkę odcinków. Może to będzie pierwszy z nich. Niemcy strzelali do nas ze sławnych Mauserów, a dokładnie wzór dziewięćdziesiąt osiem K. No właśnie, a czemu dziewięćdziesiąt osiem i czemu K? Już wyjaśniam, ale po kolei. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku na wyposażenie armii francuskiej wprowadzono karabiny Lebel. Karabiny były dobre i Niemcy szybko powołali specjalną komisję, aby stworzyć własny karabin na proch bezdymny. Szybko wyprodukowali więc Gewehr osiemdziesiąt osiem. I co? I był tak chujowy, że nic, tylko ręce załamać. Musiało minąć dziesięć lat, by Niemcy poprawili się i tak powstał
Chocapic.
Gewehr dziewięćdziesiąt osiem. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku, ze względu iż wojna odbywać się miała w zupełnie innych warunkach, a żołnierze mieli być mobilniejsi, a nie całe miesiące spędzać w okopach, karabin zmodernizowano. Przede wszystkim do nazwy dodano literę K. Niemcy uznali, że jeżeli ich karabin będzie nazywał się Mauser dziewięćdziesiąt osiem K, będzie siał psychologiczny postrach wśród wrogów. I w ten sposób...
Alan, nie rób sobie jaj.
No dobra. Po modernizacji karabin nazywał się Mauser dziewięćdziesiąt osiem K. K, czyli skrót od kurz, czyli krótki. A wzięło się to z tego, że dość mocno skrócono lufę karabinu, aby był wygodniejszy i lżejszy. To trochę tak, jakby Niemcy nie wiedzieli, że długość lufy ma znaczenie. A co się tyczy pistoletów? Najbardziej rozpowszechniony i znany to oczywiście Parabellum wzór tysiąc dziewięćset osiem. Pistolet dobry konstrukcyjnie, jednak w mojej opinii wizualnie dużo gorszy niż nasz Wis.
Parabellum było też niezwykle pracochłonne przy produkcji i turbo wrażliwe na wszelkiego rodzaju zanieczyszczenia. Choć tuż przed wojną, bo w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym Parabellum zostało zastąpione przez Waltera P trzydzieści osiem, to produkowano ją do tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego. Ogółem armia niemiecka w czasie drugiej wojny światowej posiadała na stanie milion trzysta pięćdziesiąt pięć tysięcy sztuk. A Parabellum jako znak rozpoznawczy niemieckiego żołnierza w świadomości pozostało do dziś. No właśnie, a skoro wspomniałem już o Walterze P trzydzieści osiem, to nie sposób nie powiedzieć o nim kilku słów. To ciekawy pistolet, nad którym Niemcy pracowali w absolutnej tajemnicy, bowiem ograniczały ich postanowienia traktatu wersalskiego. Ale wiecie, jak to jest. Przepisy przepisami, a życie życiem. Tak czy inaczej, Waltera przedstawiono armii niemieckiej, kiedy Hitler miał już totalnie gdzieś wszystkie międzynarodowe ustalenia i przepisy. Konstruktor Fritz Walter przedstawiał armii niemieckiej różne warianty pistoletu. Na próby w terenie poszedł Walter bez kurka zewnętrznego. Żołnierze jednak chcieli wersję standardową. Stworzono więc prototyp zgodnie z sugestią, jednak wtedy ktoś w armii stwierdził, że jednak pierwsza wersja będzie bardziej optymalna. Fritz Walter się niesamowicie wku... Mając serdecznie dość rozkapryszonych dowódców, zrobił ryzykowny, ale dobry ruch. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku rozpoczął sam seryjną produkcję pistoletu. Pierwsze tysiąc pięćset sztuk zostało sprzedanych do armii szwedzkiej. Wtedy armia niemiecka obudziła się i zablokowano dalszą sprzedaż z zamówionych jedenastu tysięcy. Walter P trzydzieści osiem wszedł do uzbrojenia Wehrmachtu. Co ciekawe, żołnierze otrzymali broń dopiero wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym wyprodukowano również serię pistoletów wyposażonych w skróconą lufę, tak zwanych Gestapo Model. Wielu mówiło, że nic tak nie cieszy jak seria z Pepeszy. No i tu niestety zawiodę wielu fanów tego sprzętu. Pepesza to dopiero rok czterdziesty pierwszy, a więc jeszcze nie teraz. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku armia radziecka szła do boju w rękach trzymając karabiny Mosina. Jaka jest historia karabinu? Czy to rosyjska myśl inżynieryjna? No nie. Sergiej Mosin podpieprzył po prostu całą konstrukcję z belgijskiego Naganta. Okej, zamek sam skonstruował. Tylko efekt był taki, że kiedy zbudowano prototypy i porównano do wzoru, okazało się, że rosyjskie karabiny są Beznadziejne. Karabin wciąż się zacinał i był bardzo topornie zrobiony. Ale jak to w kraju absurdu, co innym by przeszkadzało, Rosjanie uznali za walor. Uznano, że łatwe i proste elementy konstrukcji dadzą możliwość sprawniejszej produkcji na skalę masową w warunkach rosyjskich. Co więcej, gdyby zdecydowano się na korzystanie z licencji zagranicznych, trzeba byłoby ponosić wysokie związane z tym koszta. Mosin wszedł na stan armii w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, zaakceptowany osobiście przez cara Aleksandra trzeciego. Karabin był produkowany również po zakończeniu drugiej wojny światowej, a jego najnowszą wersję produkowano w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym do czterdziestym ósmym. Najnowszej wersji tych karabinów wyprodukowano około siedemnastu milionów sztuk. Czy Mosin był więc dobrą czy złą konstrukcją? To zawsze najlepiej pokazują warunki bojowe. Podczas kiedy trwała wojna pomiędzy trzecią Rzeszą a Związkiem Radzieckim, Niemcy mieli problemy ze swoimi Mauserami. Dlaczego? Ponieważ Mausery były tak perfekcyjnie zrobione, że zamek musiał być idealnie czysty, a w warunkach bojowych o to niezwykle trudno. Cokolwiek się nie działo, Mosin strzelał dalej, a Mauser już nie. Kiedy do Mosina nasypał się piach, ten strzelał dalej, a Mauser w ogóle. Tak więc rozklekotany Mosin górą. Tak samo luźno latał zamek na przykład we wspomnianej wcześniej Pepeszy. Można więc zaryzykować, że ten sposób pasowania elementów stał się wizytówką naszych wschodnich sąsiadów. Rewolwer Nagant wzór tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt pięć. Rewolwer elegancki, kilkukrotnie poprawiany i modyfikowany. Choć wyprodukowany w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku, w niektórych pododdziałach używany jeszcze do lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku. Tak, osiemdziesiątych dwudziestego wieku. Wśród żołnierzy cieszył się od zawsze ogromnym uznaniem za swoją niezawodność i celność. Poza tym, tak, jego też nie ruszały zanieczyszczenia. W latach trzydziestych postanowiono, że należy zmienić stary już rewolwer na nowoczesny pistolet. Tak więc na masową skalę zaczęto zastępować je pistoletem T trzydzieści trzy. Ale sławnej tetetki nie chcieli nawet sami Rosjanie. Najgorszą z wad była celność tego pistoletu, która w początkowych wersjach można uznać za zerową. Każdy egzemplarz strzelał według własnego uznania. Poza tym pistolet nie posiadał bezpiecznika. Projekt był tak zły, że w trzydziestym ósmym roku rozpisano konkurs na nowy pistolet. Co więcej, wybrano nową konstrukcję i postanowiono wdrożyć ją do produkcji. Jednak plany pokrzyżował atak trzeciej Rzeszy na Z S R R.
Tym samym przez całą drugą wojnę Rosjanie używali właśnie pistoletów T T. Pistolet ten tak bardzo wbił się w świadomość żołnierzy, że po wojnie zrezygnowano z jego wycofania i używano przez wiele kolejnych lat. Samą licencję przekazano bądź sprzedano do wielu krajów Z S R R. Łącznie przez cały okres produkcji stworzono około trzech milionów tych pistoletów. Jeżeli spodobał Wam się ten odcinek i chcielibyście, żebym bardziej szczegółowo opowiedział Wam o uzbrojeniu innej armii albo wyposażeniu żołnierzy, napiszcie o tym w komentarzu. Pamiętajcie proszę, żeby dać suba, łapkę w górę i komentarz, bo to bardzo pomaga. Dzięki, do zobaczenia. A na tygrysy mają wisy. Wisy? No właśnie, co to są wisy? A były to bardzo dobre, oryginalne, albo nie, polskie pistolety, które używali polscy żołnierze w trzydziestym dziewiątym roku. Ale po trzydziestym dziewiątym również, bo podpieprzali je Niemcom. A więcej szczegółów tutaj.